Syrena spieprza przed turystami 20 km na godzinę w sytuacjach zagrożenia, a normalnie pływa sobie powoli 10 km na godzinę. Żyje do 70 lat, rośnie do 3 metrów długości i wadze do 400 kg. Czasami bardzo rzadko nawet do 900 kg. Krowa morska, czyli diugoń z rodziny manatów, jest zagrożonym gatunkiem na wyginięcie z powodu turystyki rabunkowej oraz kłusownictwa, ponieważ syrena żyje w ciepłych wodach u wybrzeży Oceanu Spokojnego i Indyjskiego, gdzie żywi się wyłącznie trawą morską. A w miejscu żerowania diugonia z rodziny syren budowane są hotele i pomosty, gdzie występują podwodne łąki, na której pasą się syreny. Ochrona manatów wymaga działań na kilku poziomach. Od Twoich nawyków nad wodą po globalne kampanie. Bezpieczna żegluga. Jeśli pływasz łodzią motorową, przestrzegaj stref wolnego pływania, ponieważ kolizje z łodziami to najczęstsza przyczyna śmierci tych zwierząt. Zakaz dokarmiania. Nigdy nie dawaj manatom jedzenia. Kontakt z ludźmi sprawia, że przestają się ich bać i częściej wpływają pod śruby motorówek. Ochrona czystości wód. Ogranicz użycie nawozów w ogrodzie, ponieważ wpływają one do rzek, powodując zakwit glonów, które zabijają trawę morską. Główny pokarm manatów. Śmieci. Sprzątaj po sobie żyłki i plastiki, ponieważ manaty zaplątują się w nie, co często prowadzi do utraty płetw. Diugoń charakteryzuje się masywnym ciałem, brakiem płetwy grzbietowej oraz ogromną płetwą poziomą przypominającą ogon wieloryba. Dlatego nazywany jest syreną. Możesz wspierać fundację Save the Manatee Club lub lokalne programy ochrony, takie jak w naszym wrocławskim zoo, które właśnie hoduje syreny, aby odnowić ich populację na świecie. Jeżeli chcesz wesprzeć kanał Fioletowy Świat, który również bierze udział w ochronie środowiska na świecie, możesz postawić mi kawę. Link jest w bio na mojej stronie głównej do Buy Coffee i do PayPal Me. Zostaw świat lepszym. Nasza Ziemia, przyszłość naszych wnuków.